Siemaneczko, z tej strony Fama.
Takiwo.
A, co tam?
Siema, to pierwszy odcinek ekipy, która jeszcze w sumie nazwy jeszcze się nie zgadaliśmy.
Jeszcze się nie dogadaliśmy
Uuu.
Jeszcze, ale będzie.
z nazwą. Właśnie tak.
Będzie. Wracamy właśnie z kebaba. On stawiał, bo on jest jebanym tutaj. Słuchajcie, opowiem wam historię, bo ja poprosiłem o...
Sugar Daddy.
Normalnie chciałem amerykańskiego, nie? Ale nie, ona już zaczęła robić tego amerykańskiego, a mu nie przeszła transakcja. No i ja wtedy powiedziałem, no to pożycz mi Dominik dychę.
No, bez kitu.
I Dominik mi pożyczył dychę, ja zamówiłem sobie nie amerykańskiego, bo amerykański za 12 zł jest, zamówiłem takiego za 10 i zamówiłem to nie, babka daj mi paragon, widzę 10 zł widnieje na paragonie, mówię spoko, siadam i po 5 minutach babka mi przynosi i mówi mi, a już robiłam amerykańskiego, to masz amerykańskiego, zarobiłem 2 złote.
Będzie na ramperka.
A wy tłumaczcie, co będziemy robić na tym kanale, znaczy w tej serii.
Mówię to?
Będziemy się bardzo dobrze bawić.
Dobrze.
Wow.
Śpiewać.
Jej.
I się jebać, tak dobrze.
Tak, z tobą tak.
Dokładnie tak.
Dobra, nie umiem odwrócić aparatu. No to dobra, no to żegnamy was, będzie zajebiście. Subskrybujcie i lajkujcie pana kanały i podam linki do waszych kanałów.
Lajkujcie. Instagramy są tutaj na moim.